Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego, nawet gdy wszystko wydaje się być w porządku, w twoim życiu nadal istnieje trudne do nazwania pustka? Budzisz się, spełniasz swoje obowiązki, może nawet się uśmiechasz, ale głęboko wewnątrz czujesz, jakby coś było nie tak, jakbyś żył bez mapy, bez kierunku, bez prawdziwego sensu. To nie tylko ty. To uczucie ma nazwę, ma korzenie. A psychologia Carla Junga może pomóc ci zrozumieć. Jung wierzył, że to uczucie zagubienia nie jest wadą, to wezwanie. Znak, że twoje najgłębsze ja próbuje z tobą rozmawiać, ale być może jesteś zbyt zajęty, próbując być tym, czego inni oczekują. Już od najmłodszych lat uczymy się dostosowywać do standardów, podążać bezpiecznymi ścieżkami i ignorować wewnętrzne głosy mówiące: to nie jesteś ty. Skutek? Stajemy się obcymi we własnym życiu. To pustka, którą odczuwasz, nie jest przypadkowa. Jest to rezultatem oderwania się od tego, co Jung określił jako ja, swoją psychologiczną całość, centrum swojej osobowości. Gdy ignorujemy nasze prawdziwe wewnętrzne potrzeby i zagubimy się w oczekiwaniach zewnętrznych, popadamy w konflikt. Dusza zaczyna wołać o uwagę, a objawia się to jako niepokój, znudzenie, zniechęcenie lub w najgorszym przypadku jako głęboki kryzys egzystencjalny. Problem polega na tym, że współczesny świat nie daje nam czasu, aby wysłuchać tego wołania. Jesteśmy zawsze rozproszeni. Media społecznościowe, cele, praca, porównania, produktywność. To wszystko oddala nas jeszcze bardziej od siebie. Im bardziej się oddalamy, tym bardziej sens życia wydaje się znikać. Wtedy wielu z nas zadaje sobie pytanie, czy idę w złym kierunku, albo dlaczego mimo posiadania wszystkiego nie czuję się kompletny. Ale tutaj tkwi sedno sprawy. Poczucie zagubienia może być początkiem transformacji. Jung nie widział tego dyskomfortu jako czegoś, czego należy unikać, ale jako zaproszenie. Portal do samopoznania. Kryzys to drzwi, a to, co jest po drugiej stronie, jeśli masz odwagę przejść, to najgłębsza i najbardziej wyzwalająca podróż, jaką możesz przeżyć. Ponowne spotkanie z tym, kim naprawdę jesteś. W następnej części zanurzymy się w źródło tego uczucia utraty samego siebie i w jaki sposób persona, maska, którą tworzymy, aby żyć w społeczeństwie, może być powodem, dla którego już siebie nie poznajesz. Przygotuj się, aby odkryć, jak może się okazać, że zbudowałeś życie, którego naprawdę nie chciałeś. Co więcej, co z tym zrobić? Poczucie zagubienia, o którym mówiliśmy wcześniej, może być wezwaniem duszy.
Aby zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, musimy porozmawiać o czymś fundamentalnym w myśleniu Junga, o persona. I nie, nie mówimy o fałszywości ani intencjonalnym kłamstwie. Mówimy o psychologicznej masce, którą wszyscy uczymy się nosić, aby przetrwać i wpasować się w świat. Persona to postać, którą odgrywasz codziennie. To społeczny wizerunek, który zbudowałeś, aby pokazać się światu. Udany zawodowiec, dobra matka, przykładowy syn, silna i godna zaufania osoba. To to, co pokazujesz, ale niekoniecznie to, kim jesteś. Jung nie potępiał persony. Rozumiał jej znaczenie. Bez niej nie potrafimy funkcjonować w społeczeństwie. Problem pojawia się, kiedy całkowicie utożsamiamy się z tą maską, zapominając o tym, co jest za nią. Z czasem nasza tożsamość staje się tak automatyczna, że tracimy zdolność rozpoznania, czego naprawdę pragniemy. Zaczynamy podejmować decyzje oparte na tym, co ma sens dla innych, a nie dla nas samych. Akceptujemy relacje, ścieżki kariery, przekonania i style życia, które nie są nam naprawdę bliskie. Jednakże podążamy za nimi, ponieważ działają, ponieważ są oczekiwane, ponieważ wydają się być bezpieczne. Pewnego dnia dusza domaga się swojego i pojawia się pustka. Być może żyjesz życiem wymyślonym przez cudze oczekiwania. Być może stworzyłeś tak silną maskę, że teraz nie wiesz, jak się jej pozbyć. I oto przed tobą wielki dylemat. Zrzeczenie się tej maski może wydawać się groźne. Bo razem z nią odchodzą pewności, rola, którą opanowałeś, poczucie bezpieczeństwa bycia akceptowanym. Ale być w niej uwięzionym to jak występować w nieskończonej sztuce, nie wiedząc, czy kiedykolwiek przypomnisz sobie, kim byłeś przed rozpoczęciem scenariusza. Jung twierdził, że proces indywiduacji, czyli stania się kim naprawdę jesteś, wymaga odwagi do skonfrontowania się z persona. To nie walka przeciwko niej, lecz uznanie, że w tobie jest o wiele więcej niż postać, którą reprezentujesz. Rozumienie, że za społecznym wizerunkiem kryje się ogromne, złożone, jedyne w swoim rodzaju ja, to właśnie to ja prosi o uwagę, kiedy czujesz się odłączony albo pusty. W kolejnej części porozmawiamy o jeszcze potężniejszej i często lekceważonej sile cieniu. To ta część nas samych, którą tłumimy, ukrywamy i zaprzeczamy. Często nie zdając sobie sprawy, że to właśnie ona może być tym, co napędza nasze życie z najgłębszych zakamarków. Zrozumiesz, dlaczego bez zwracania uwagi na cień nigdy nie będzie możliwe odnalezienie siebie w całości. Dotychczas rozmawialiśmy o personie, społecznej masce, którą nosimy, aby być akceptowanym, oraz o tym, jak może ona oddalać nas od naszego prawdziwego ja.
Jednak według Carla Junga istnieje coś jeszcze głębszego, co działa cicho w kształtowaniu naszej tożsamości. Cień. Ignorowanie go może być jedną z największych przyczyn uczucia zagubienia. Cień to wszystko, co tłumisz, odmawiasz lub nie akceptujesz w sobie. To cechy, których nauczyłeś się, będąc jeszcze bardzo małym, żeby ich nie mieć. Mogą to być złość, zazdrość, słabość, egoizm, zazdrość, duma, ale także stłumione talenty i pragnienia, stłumiona kreatywność lub nawet odwaga do powiedzenia nie. To nie tak, że te części zniknęły, po prostu zostały odepchnięte na dno twojej świadomości, zamknięte w niewidocznym piwnicy. I co się dzieje z wszystkim, co kładziesz w cień? Pozostaje żywe. Nadal wpływa na twoje decyzje, emocje, relacje. Jung powiedział: dopóki nie uświadomisz sobie tego, co jest w nieświadomości, będzie ono kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Innymi słowy, cień, którego nie rozpoznajesz, znajdzie sposób, aby się objawić. W konfliktach, uzależnieniach, toksycznych związkach, autodestrukcyjnym zachowaniu, a nawet w pozornie irracjonalnych wyborach, których dokonujesz nie wiedząc. Dlaczego? Wiele osób zastanawia się, dlaczego zawsze wpadają w te same wzorce. Zawsze wybierają partnerów będących oprawcami, duszące prace, przyjaźnie, które wyczerpują. Często odpowiedź tkwi właśnie w cieniu. Zawiera ona niezintegrowane części ciebie, które w związku z tym nadal szukają wyrazu, nawet jeśli w sposób zniekształcony. To, co próbujesz trzymać z dala, paradoksalnie staje się tym, co najbardziej na ciebie wpływa. Istnieje jednak sposób zintegrować cień. Oznacza to uznawanie go bez osądzania, z odwagą i współczuciem. To patrzenie prosto w to, co ukryłeś z powodu strachu, wstydu lub uwarunkowań. Jung twierdził, że nikt nie oświeca się fantazjując postacie światła, ale stając się świadomym ciemności. Dokładnie to pozwala osobie odnaleźć sens życia, integrować światło i cień, świadomość i instynkt, personę i autentyczność. I oto dobra wiadomość. Cień to nie tylko to, co negatywne w tobie. On również skrywa zapomniane potencjały. Energia, którą wykorzystujesz do tłumienia, może być użyta do tworzenia, miłości, zmiany. Ale to dzieje się dopiero wtedy, gdy zdecydujesz przestać uciekać i zaczniesz słuchać tego wyciszonego fragmentu siebie, który próbuje coś przekazać. W kolejnej części zajmiemy się istotnym pojęciem tego procesu – jaźń, czyli twoje najgłębsze centrum psychiczne. To ona prowadzi, w milczeniu, całą tę podróż odnalezienia. Zrozumiesz, jak jaźń może być wewnętrznym kompasem, który straciłeś z oczu i jak wzywa cię nawet poprzez cierpienie.
Po zrozumieniu persony i zmierzeniu się z cieniem dochodzimy do kluczowego punktu jungowskiej podróży, ponownego spotkania ze swoim ja. Dla Junga ja nie jest jedynie kolejną częścią psychiki, to centralny organizator twojego życia wewnętrznego, to twoje najprawdziwsze, kompleksowe, najgłębsze ja. To istota, która istnieje przed personą, przed społecznymi oczekiwaniami, przed strachem i represją. Ja to całość tego, kim jesteś oraz tego, kim możesz się stać. Oto wielka prawda. Uczucie zagubienia często pojawia się, gdy oddalamy się od tego centrum. Gdy żyjemy przywiązani do persona, ignorując cień, nasze wybory przestają być prowadzone autentycznością, a zaczynają być kształtowane przez emocjonalne przetrwanie. To jak próba podążania za mapą, nie wiedząc, gdzie jest północ. Poruszasz się tak, ale krążysz wokół siebie. Jung wierzył, że jaźń wysyła nam sygnały, drobne szepty duszy, aby przypomnieć nam o naszej drodze. Te znaki mogą pojawić się w formie symbolicznych snów, niepokojów egzystencjalnych, kryzysów emocjonalnych, a nawet chorób psychosomatycznych. Mówił, objawy to krzyki duszy, która nie jest słyszana. Oznacza to, że cierpienie, które odczuwasz, może tak naprawdę być wezwaniem do powrotu do swojego centrum. Ale jak usłyszeć to wezwanie? Trzeba wyciszyć zewnętrzny hałas i zacząć słuchać tego, co pochodzi od wewnątrz. Może to oznaczać zaprzestanie podążania za powinnością i zacząć badać to, kim chcesz być. Może to oznaczać oderwanie się od dotychczasowych wzorców, które zawsze wydawały się normalne, ale teraz brzmią puste. Może to oznaczać ponowne przemyślenie swojej ścieżki zawodowej, relacji oraz wartości. To nie jest łatwe. Carl Gustav Jung nazwał ten proces indywidualizacją, podróżą ku staniu się tym, kim się jest w istocie. Indywidualizacja nie polega na osiągnięciu doskonałości, oświecenia czy też wolności od konfliktów. Chodzi o stanie się całością. Jaźń pełni rolę kompasu, który wskazuje właściwy kierunek. Nie krzyczy, nie narzuca się, po prostu szepcze. On woła cię w chwilach ciszy, bólu lub nieuchwytnej piękności. Jest centrum, które przyjmuje zarówno twoje światło, jak i twoje ciemności i zaprasza cię do życia pełnego sensu, prawdy i odwagi. W kolejnej części dowiemy się, jak nieświadomość rozmawia z jaźnią szczególnie poprzez sny, które według Junga są zakodowanymi wiadomościami psychiki próbującej przywrócić wewnętrzny balans. Odkryjesz, że twoje sny wiedzą o tobie znacznie więcej, niż sobie wyobrażasz.
I że mogą prowadzić cię z powrotem do siebie. Jeśli kiedykolwiek obudziłeś się w nocy po dziwnym, symbolicznym lub nawet przerażającym śnie, być może nie rozumiejąc, co miał do przekazania. Wiedz, że dla Junga nie było to przypadkowe. Sny w jego przekonaniu są bezpośrednimi wiadomościami z nieświadomości. I nie byle jakimi wiadomościami, są to zaproszenia do transformacji. Przewodnicy czasem enigmatyczni, wskazujący, gdzie jesteśmy ranni, gdzie jesteśmy fałszywi i gdzie jesteśmy gotowi do wzrostu. Jung mówił, że nieświadomość nie jest wrogiem, który należy podporządkować, lecz głęboką inteligencją, która powinna być zrozumiana. A sny są naturalnym językiem tej inteligencji. Kiedy jesteśmy odcięci od jaźni, jak mówiliśmy wcześniej, nieświadomość zaczyna rekompensować ten brak równowagi poprzez sny. To jest, jakby dusza mówiła, możesz udawać w ciągu dnia, ale w nocy prawda wychodzi na jaw. Te sny mogą przybrać bardzo konkretne formy. Drzwi, które się zamykają, zwierzę, które cię ściga, ścieżka, którą nie możesz podążać. Każdy element ma swoje symboliczne znaczenie, unikalne, często związane z archetypami zbiorowego, nieświadomego, uniwersalnymi obrazami, które mieszkają w każdym z nas. Dom może reprezentować twoją psychikę, labirynt twoje wewnętrzne zamieszanie. Woda to niezwykle wyraziste emocje. Jung zawsze ostrzegał, symbol należy interpretować w kontekście twojego życia, twojej historii, twojego obecnego stanu. Zaniedbywanie snów to jak ignorowanie mapy wysłanej przez własne nieświadome. Dlatego zachęcał do notowania i rozważania snów. Pozornie błahy szczegół jak odcień światła, obecność dziecka czy uczucie po przebudzeniu może ujawnić głębokie aspekty twojego życia emocjonalnego. I nie daj się zwieść. Nawet koszmary spełniają istotną rolę. Nie są tam po to, aby cię przestraszyć, ale aby cię skonfrontować. Z tym, czego unikasz, z tym, co musisz zintegrować. Jungowska interpretacja snów nie jest magią, to praca nad sobą. Jung proponował metodę zwanej amplifikacją, w której rozszerzasz znaczenie snu, łącząc symbole z mitami, historiami, doświadczeniami osobistymi. A z czasem zaczynasz dostrzegać pewien wzorzec, pewną drogę. Wewnętrzny głos, który zna cię lepiej niż ktokolwiek inny. W kolejnej części dowiemy się, jak zrobić kolejny krok, przekształcić tę wiedzę w konkretne działanie. Bo nie wystarczy tylko interpretować marzenia sennego, trzeba zastosować ich przesłanie w prawdziwym życiu. Jak mawiał Jung, życie nieprzeżyte jest chorobą duszy.
A być może twoja podświadomość już próbuje wskazać ci dokładnie, od czego zacząć proces uzdrawiania. Zrozumienie treści snów to dopiero początek. Prawdziwa transformacja zachodzi, gdy pozwalamy sobie działać na podstawie informacji z naszego nieświadomego. Carl Jung był jasny w tej kwestii. Wiedza nie jest tym samym, co integracja. Możemy doświadczyć wielkich objawień o sobie samych, ale jeśli nie prowadzą one do działania w świecie zewnętrznym, nie stają się rzeczywistością, lecz jedynie pomysłami dryfującymi w próżni. Tutaj pojawia się to, o czym Jung mówił jako proces indywidualizacji. Innymi słowy, stanie się tym, kim naprawdę jesteś. Proces, który wymaga czegoś więcej niż tylko refleksji. Wymaga odwagi, by zmieniać wzorce, łamać fałszywe tożsamości i prowadzić życie zgodne z wewnętrzną prawdą. To spojrzenie na symbole marzeń i postawienie sobie pytania, co jest dla mnie ważne i co powinienem zrobić inaczej w praktyce. Na przykład, jeśli stale śnisz o zamkniętych drzwiach, być może ignorujesz możliwości lub żyjesz w strachu przed zmianami. Możesz to zastosować, podejmując decyzję. Porozmawiaj z kimś, zmień pracę, rozpocznij nowy projekt. Marzenia. O pościgach? Może uciekasz przed czymś wewnątrz siebie, uczuciem, decyzją, wspomnieniem. Działaniem w tym przypadku byłoby przestanie uciekania, stawić czoła, rozwiązać. Sen daje wskazówki, ale obudzenie zależy od ciebie. Jung nie wierzył w wymuszone zmiany, lecz w małe, świadome kroki. Twierdził, że integrując stłumione fragmenty naszej psychiki, jak cień, przywracamy zablokowaną wcześniej energię psychiczną, co z kolei przywraca nam wigor. Innymi słowy, im bardziej żyjesz zgodnie ze swoim ja, tym więcej energii posiadasz. Mniej cierpienia, więcej jasności, mniej zamieszania, więcej kierunku. Życie przestaje być ciemnym labiryntem i staje się ścieżką, choć wymagającą, z celem. Dlatego zaproszenie nie polega na staniu się profesjonalnym tłumaczem snów, ale na staniu się aktywnym uczestnikiem własnej podróży. Przy każdym sygnale nieświadomości, czy to we śnie, synchronicznościach, emocjonalnych powtórzeniach, zapytaj siebie, co moja dusza stara się mi pokazać? I co ważne, jak mogę na to zareagować realnymi działaniami, nawet jeśli są one małe? W kolejnej części porozmawiamy o archetypach, tych tajemniczych i potężnych postaciach, które zamieszkują sny, mitologię, a nawet nasze nieświadome wybory. Odkrycie, jakie archetypy są aktywne w twoim życiu, może ujawnić, dlaczego czujesz się zagubiony. A co więcej, od czego zacząć, aby się odnaleźć. Bo może postać, której próbujesz się wcielić, nigdy nie była twoją prawdziwą rolą. Czy kiedykolwiek miałeś uczucie, że żyjesz życiem, które nie jest twoje, jakbyś grał rolę napisaną przez kogoś innego?
Carl Jung wierzył, że może to być bezpośrednio związane z archetypami panującymi w twojej psychice. Dla niego archetypy to pierwotne obrazy, uniwersalne postacie, które stanowią część zbiorowego nieświadomego rezerwuaru symboli i wzorców zachowań dziedziczonych od całej ludzkości. Co ciekawe, wiele razy te archetypy działają w nas, nie zdając sobie z tego sprawy. Bohater, ofiara, ojciec, wielka matka, mędrzec, ranny dzieciak, buntownik to struktury psychiczne, które kształtują nasze myśli, uczucia i zachowania. Kiedy jesteśmy odłączeni od naszego prawdziwego ja, często przypisujemy jednemu z tych archetypów rolę naszej ostatecznej tożsamości, podczas gdy w rzeczywistości jest to tylko część naszej całości. Na przykład ktoś, kto przyjmuje archetyp bohatera, może spędzić życie próbując udowodnić swoją wartość, ratując innych, stawiając czoła wyzwaniom, ale nigdy nie zwracając uwagi na swoje własne rany. Inna osoba może być uwięziona w archetypie ofiary, wierząc, że wszystko dzieje się przeciwko niej, nie zdając sobie sprawy, że odrzuca osobistą siłę, jaką miałaby, gdyby przejęła rolę twórcy własnej historii. Najbardziej niebezpieczne jest to, gdy nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy skrystalizowani w jednej z tych ról. To jakbyśmy grali starą sztukę, która już nie ma sensu i mimo to nie możemy przestać. Tutaj Jung proponuje coś rewolucyjnego – uświadomienie tych archetypów. Kiedy rozpoznasz, która figura psychiczna dominuje twoim życiem, możesz zacząć z nią rozmawiać, równoważyć jej siły i uwolnić się od iluzji, że istnieje tylko jeden sposób bycia. Ważne jest zrozumienie, że archetypy nie są negatywne. Stanowią one potężne narzędzia samopoznania, o ile są używane świadomie. Problem pojawia się, gdy zostajemy nimi opanowani nieświadomie. Integrując różne archetypy, poszerzasz swoje postrzeganie samego siebie. Odkrywasz, że możesz być silny, nie będąc sztywnym, wrażliwy, nie będąc słabym, racjonalny, nie będąc zimnym, intuicyjny, nie będąc zagubionym. Przestajesz żyć w jednej formie i zaczynasz zamieszkiwać swoją własną wielorakość. W kolejnej i ostatniej części połączymy wszystkie te nauki: persona, cień, jaźń, marzenia, synchroniczność i archetypy w jedno transformujące pytanie. Jak zacząć żyć życiem, które naprawdę jest moje? Ponieważ w gruncie rzeczy to, czego Jung nas uczy, to że uczucie zagubienia nie jest błędem. To początek wezwania. To wezwanie, by wrócić do domu, do samego siebie. Poczucie zagubienia może wydawać się przepaścią, ale dla Carla Junga jest to pierwsze szeptanie nieświadomości mówiące: nie jesteś tam, gdzie powinieneś być. To nie jest błąd. To wezwanie, zaproszenie do powrotu do czegoś, co zostało zapomniane, do siebie.
A być może największym paradoksalnym zjawiskiem współczesnego życia jesteśmy otoczeni bodźcami, rozproszeni, osiągamy sukcesy, a mimo to istnieje pustka, która wciąż krzyczy w ciszy. Ta pustka nie oznacza braku rzeczy, to brak sensu. Podczas tej podróży zauważyłeś, że uczucie zagubienia rzadko dotyczy bycia w złym miejscu. W rzeczywistości pojawia się ono, gdy jesteśmy oddaleni od siebie samych, gdy żyjemy zgodnie z persona, gdy odrzucamy nasze cienie, gdy gubimy się w nieświadomych archetypach, gdy ignorujemy nasze marzenia lub synchroniczności, stopniowo oddalamy się od naszej istoty. Gdy ta więź zostaje przerwana, cały świat może wydawać się dziwny, pozbawiony smaku, bez kierunku, ale istnieje wyzwalająca prawda. Możesz wrócić do siebie. Nie ma znaczenia, jak długo czułeś się oddalony od samego siebie. Indywidualizacja, ten proces ponownego połączenia zaproponowany przez Junga, nie wymaga, abyś zmieniał wszystko od razu. Zaczyna się od drobnych, świadomych gestów. Może to być sen, który postanawiasz zapisać. Wybór, który wreszcie słucha twojego serca. Nie, którego masz odwagę powiedzieć. Milczenie, które szanujesz. Dyskomfort, który decydujesz się przyjąć zamiast ignorować. Każdy krok to most, który budujesz, prowadząc do swojego centrum. A co najlepsze? Gdy się odnajdziesz, zaczynasz patrzeć na świat innymi oczami. Relacje stają się autentyczne. Decyzje nabierają kierunku. Życie, pomimo swoich wzlotów i upadków, zaczyna mieć sens. Nie dlatego, że stało się doskonałe, ale dlatego, że teraz jesteś w nim w pełni obecny. Carl Jung powiedział, że ten, kto patrzy na zewnątrz, marzy. Ten, kto patrzy do środka, budzi się. Być może przez długi czas marzyłeś. Nadszedł czas, aby się obudzić i żyć. Jeśli ten filmik w jakiś sposób rezonował z tobą, jeśli wzbudził jakieś wspomnienie, wątpliwość lub nawet chęć ponownego odnalezienia siebie, zostaw swój komentarz poniżej. Chcę wiedzieć, jak radzisz sobie z tym uczuciem zagubienia. Jeśli chcesz kontynuować tę podróż po poznawaniu samego siebie z głęboką psychologią Junga, polub ten filmik, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, ponieważ mamy jeszcze wiele do zbadania razem. Nie jesteś sam w tej podróży. I być może, tylko być może, nie jesteś tak stracony, dopiero zaczynasz odnajdywać siebie.